Panie Andrzeju, my w tym roku, 18 maja, obchodzimy niezwykłą uroczystość, bo 180-lecie szkoły murowanej w naszej miejscowości. To jest niezwykła data, do której się jakoś tam przygotowujemy i również prosimy wielu ludzi o wypowiedź na temat swoich wspomnień w związku z chodzeniem do tej szkoły. Panie pośle, jest 27 czerwca 1980 roku. Otrzymuje pan świadectwo ukończenia szkoły podstawowej w Kochanowicach i trzymając je w ręce, co pan o tej szkole myśli?
No to już tak dawno, rzeczywiście trzeba wrócić do tych chwil. No na pewno było satysfakcja, że świadectwo jest, że w miarę z dobrymi stopniami. No ale na pewno też patrząc do tyłu mogę powiedzieć, że wszystkie te lata spędzone w szkole to był taki okres radości, okres spotkania z kolegami, koleżankami, no i też edukacji, który na pewno potem już w późniejszych latach skutkował dobrze, ponieważ poziom wykształcenia, który tutaj zapewniła mi szkoła, był wysoki, a też przykładano dużą wagę do edukacji, ale i do wychowania.
O, świetnie. To znaczy, że zdarza się, że pan myślą wraca do tego czasu, gdy pan był tutaj uczniem?
Tak czasami wracam myślą, chociaż nie są to jakieś takie długie wspomnienia, krótkie chwile. Zawsze w pamięci zostają te radosne. Troszeczkę jak gdyby nauka w tamtej szkole różni się od tej nauki, która jest obecnie. Może nie było takiego luzu, może metody były troszeczkę inne, ale skutkowały i dyscypliną, i dobrym wychowaniem. Także myślę, że ten okres, mimo że czasami było trudno, jednak w pamięci pozostają te radosne, dobre chwile.
A czy to znaczy, że było w tamtych czasach coś, czego uczeń się obawiał, przed czym czuł strach, respekt? Czy na takim luziku się chodziło do szkoły?
Zawsze, jeżeli uczeń się nie przygotuje, nie odrobi zadania, to czuje pewien strach, także no na pewno też były takie chwile. Nie wszystko było radosne i piękne i miłe, ale no tak jak w szkole, wszyscy.
To znaczy, że nie zawsze pan miał zadanie odrobione.
No to akurat właśnie tutaj pamięć jak gdyby zawodzi.
Aha.
<laughs> Myślę, że no czasami na pewno się zdarzały takie chwile, gdzie nie wszystko było tak w porządku, że czasami rzeczywiście to zadanie nie było odrobione, ale tak jak mówię, pozostają w pamięci te chwile dobre, te radosne, gdzie wspominam To jak spotykaliśmy się razem na jakichś wyjazdach, czy spotykaliśmy się tutaj w szkole na dyskotekach na przykład, już ostatniej klasy szkoły podstawowej. Także no to pozostają w pamięci, tak jak już mówiłem, te chwile radosne.
No to świetnie. Wiadome mi są pańskie postawy obywatelskie. Byłem świadkiem tego, gdy pod koniec grudnia 1981 roku po wprowadzeniu stanu wojennego przyszedł pan do szkoły z wpiętym opornikiem do ubrania, na co gwałtownie i błyskawicznie zareagował dyrektor ówczesnej szkoły, wzywając pana na dywanik i grożąc poważnymi konsekwencjami, łącznie z możliwością wyrzucenia ze szkoły. Wiadome również były pańskie zainteresowania ruchem Solidarności, tym wszystkim, co się działo na warszawskim Żoliborzu do 1984 roku. Pamiętam zdjęcia, którymi się wymienialiśmy. No i później pańska działalność w Solidarności w związkach zawodowych w Energoserwisie. Czy w takim prospołecznym nastawieniu zauważa pan jakąś rolę kochanowickiej szkoły?
No oczywiście, na pewno i wychowanie w rodzinie, ale też właśnie to wszystko, co dzieje się w szkole, ma istotny wpływ na to, jak człowiek jest uformowany. Czyli na pewno ci nauczyciele, z którymi tutaj się zetknąłem, te osoby, które jak gdyby prowadziły mnie w szkole i tłumaczyły pewne rzeczy, harcerstwo, to wszystko na pewno ma wpływ na to, jak człowiek jest uformowany. Ten incydent, o którym Pan wspomniał, no, rzeczywiście był taki dosyć nieprzyjemny, no, groziło mi wtedy wyrzucenie ze szkoły, ale to był taki incydent, który też teraz jak gdyby przypominam sobie trochę z takim uśmiechem na twarzy, no, skończyło się dobrze wszystko, rzeczywiście dalej mogłem w tej szkole się uczyć, ale te postawy obywatelskie, no to jest jedna z tych rzeczy, które szkoła powinna uczyć, tak, które powinna tutaj nie tylko zwracać się taką konkretną naukę do wiedzy przekazywanej w danym przedmiocie, ale też postawy, które stwarzają możliwość, że uczeń interesuje się życiem społecznym, tym, co dzieje się w kraju, tym, co dzieje się tutaj w najbliższym samorządzie. Także to na pewno na to wpływ duży ma szkoła.
Z pewnością tak i jest to nam bardzo miło słyszeć, no bo właśnie jesteśmy w tym miejscu, w którym powinno być coś takiego powiedziane. Obecnie jest pan posłem ósmej kadencji Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej i ma pan kontakt z wieloma ludźmi, zarówno tymi, którzy stanowią prawo, jak i tymi, którzy je w rządzie chociażby wypełniają.
Jak pan uważa, co w obecnej szkole podstawowej, co w gimnazjum powinno być bezwzględnie pielęgnowane, aby współcześni absolwenci tych szkół odpowiedzialnie i odważnie podejmowali się takich wyzwań, które służą całemu społeczeństwu?
Na pewno należy wzmocnić tutaj naukę historii, na pewno należy kształtować postawy patriotyczne, wychowywać właśnie ludzi do tego, żeby być obywatelami takimi w pełni świadomymi. To jest zadanie szkoły i tutaj myślę, że tak to powinno być kształtowane. Także no, w tym nie tylko wymiarze nauki, ale właśnie wychowania, już kształtowania osobowości, patriotycznych takich postaw, a szczególnie też to jest związane z historią, żeby tutaj dzieci, które się uczą w szkole, poznały dogłębnie, w miarę szczegółowo i w dużym zakresie, w szerokim zakresie historię. Na historii możemy się dużo nauczyć, dużo wyciągnąć wniosków, ale też właśnie kształtuje pewne postawy patriotyczne.
Wyobraża pan sobie, że jest pan nauczycielem?
Znaczy, no, mógłbym sobie to wyobrazić, <laughs> ale właśnie jeżeli bym był nauczycielem, jeżeli bym tak sobie tutaj to wyobrażał, to wtedy na pewno stawiałbym sobie za cel, żeby też jakoś nawiązać kontakt z młodzieżą i więcej wychowywać, pokazywać dobre przykłady niż uczyć, chociaż no, nauka też jest ważna, ale tutaj jednak to jest taki całościowy proces i nauki, i wychowania. Jeżeli kontakt ucznia z nauczycielem jest dobry, to wtedy i właśnie też ta nauka moim zdaniem jest lepiej przyswajana.
Oprócz spraw typowo szkolnych, wiadomo, i związanych z nauką, wiadomo, że istotną sprawą jest baza. Pan dosyć często tu do budynku wchodzi, bo raz, że ma pan jeszcze dziecko w tej szkole, po drugie, często pan sponsoruje zawody sportowe, ale po latach chodzenia do tego budynku jako uczeń, wchodzi pan do niego i coś pana zaskakuje, czy nic?
Nie, no oczywiście tu jest rewelacyjnie szkoła się rozwinęła. Rzeczywiście no, te warunki, które myśmy mieli tutaj w szkole, no, były dużo, dużo gorsze. Także teraz widzę dbałość o tą placówkę, widzę, że cały czas jest coś tutaj ulepszane. Także ja jestem pod wrażeniem, że tak szkoła funkcjonuje, że są takie warunki funkcjonowania w szkole, jest boisko nowe, tak, jest hala sportowa, klasy lepiej wyposażone, także no, widać postęp, chociaż wiem, że samorządy tych środków na szkolnictwo tutaj, na to, żeby rozwijać, te środki są skromne, małe i zawsze, zawsze dobrze by było tutaj jest rola parlamentu, żeby tutaj tą sytuację jakby poprawić. Ale mimo tych skromnych środków uważam, że no, szkoła rewelacyjnie się rozwija.
To znaczy, że chce pan nam coś obiecać, jeżeli chodzi o parlament.
<laughs> Obiecywać to zawsze jak gdyby trzeba też tutaj mieć świadomość tego, że trzeba te obietnice złożyć, także na pewno ja pracuję również w Komisji Samorządu Terytorialnego i uważam, że trzeba zrobić wszystko, żeby w tej dziedzinie edukacji, szkolnictwa jak gdyby te środki dla samorządów były przeznaczane większe.
No, wtedy nam będzie o wiele milej, o wiele łatwiej się będzie pracowało. Jakiś taki bardzo dowcipny epizod z pana chodzenia do tej podstawówki. Był?
No teraz tak na szybko trudno mi sobie wyszukać w pamięci, chociaż było takich sytuacji uczniowskich. <laughs>
To były czasy, w których było bardzo ciężko z papierem toaletowym, więc rolek nie wrzucali się do ubikacji.
Nie, absolutnie. No, <laughs> takich wspomnień nie ma, chociażby z tego powodu, o którym tutaj wspomniałeś, ale myślę, że dla mnie warto jednak teraz, jeżeli już kończymy tutaj tą rozmowę, wspomnieć o dwóch nauczycielach, o pani mojej wychowawczyni, pani Hanie Szatniewskiej, którą naprawdę do dzisiaj pamiętam jej jak gdyby tutaj zainteresowanie się naszymi losami w ostatniej szkole, w ostatniej klasie szkoły podstawowej, tym, że rzeczywiście tutaj otaczała nas taką opieką, rzeczywiście było to, można powiedzieć, w pełnym takim słowu wychowanie, nie tylko właśnie taki stosunek nauczyciela do ucznia, ale również taki zatroskania o tym, jak nasza dalsza droga się potoczy. Także tutaj chciałbym to wspomnieć, ale jeszcze też no, żyliśmy w innej rzeczywistości. Nauka religii odbywała się poza szkołą, w salce, ale tutaj też takim wspomnieniem dla mnie bardzo ważnym jest te lekcje religii, które przeżywaliśmy właśnie w salce katechetycznej z świętej pamięci księdzem Józefem Stachem, który też dla mnie był takim autorytetem.
Jakieś sympatie szkolne?
No właśnie, <laughs> to się wiąże właśnie z tymi może miłymi wspomnieniami i zawsze rzeczywiście takie pierwsze zauroczenia w tych ostatnich klasach szkoły podstawowej były.
Aha. Wiem, salki, dobra. Lekcje. Aha.
Ja też sobie takie przypominam, ale może teraz nie moment, żeby...
Dobra. Chodził pan do klasy A czy do klasy B?
Prawdopodobnie do A.
No to przypomnę panu do B.
<laughs> No, czyli rzeczywiście pamięć jest zawodna,
Tak.
ale ja myślę, że z tymi wszystkimi osobami z klasy A i z klasy B wspaniale żeśmy się tutaj kontaktowali, jak gdyby tworzyliśmy taki zgrany zespół. Także ja właśnie nawet przypominając sobie te osoby, które chodziły i do A, i do B, nie dzielę tego jakoś na klasy, także ja myślę, że to było takie towarzystwo i takie osoby, które zawsze będę miło wspominał, bo Była to grupa osób, które do dzisiaj się spotykamy, gdzieś się widzimy i zawsze jest mi miło, jeżeli z tymi osobami rozmawiam i się z nimi spotykam.
Jasne, to jest początek obchodów naszych uroczystości jubileuszowych. 18 maja będzie punkt kulminacyjny, w którym będziemy świętowali praktycznie cały dzień. Możemy liczyć na Pana obecność?
Oczywiście. Z największą przyjemnością jest to dla mnie zaszczyt.
Przywiezie nam Pan kogoś ważnego?
Jeżeli jeszcze tutaj myślę, że w każdym miejscu, gdzie jestem, to właśnie mówię o tej uroczystości, bo to jest taka okrągła rocznica i myślę, że tutaj na pewno będą osoby, które uświetnią tą uroczystość swoją obecnością.
Liczymy na Pana obecność i z Pana obecnością na pewno ta uroczystość będzie znacznie bardziej podniosła. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia 18 maja.
Dziękuję. Dziękuję, do zobaczenia.
You said we'll have to see, but I didn't take.